Witam, sobota, 9 bodajże luty 2024 rok. Wczoraj przyjechało drewno, 5 metrów sosny, świerku, ogólnie to iglaste jest. Co to dokładnie jest, to nie wiem. Wczoraj samochód wysypał, nie było śniegu. W międzyczasie śnieg dosypał, żona nie przykryła, ja przyjechałem później, to przykryłem trochę tutaj plandeku. Zaraz będę się zabierał za składanie tego tutaj do tego pomieszczenia, tak zwanej drewutni, gdzie kiedyś niegrzeczne dzieci się do drewutni zamykało, tak pamiętam z młodych dziecinnych czasów. Teraz tak, będę to odkrywał. Zaraz tutaj Wam dogram filmik, jak to samochód wczoraj przywiózł. Ładnie poukładane było. Tutaj z kamery, z monitoringu, że powiem Wam, jest tego sporo. Jest tego sporo, ale też widzę, że są takie grubsze szczapki. Na przykład taka. O, niestety, trzeba będzie ją na... Zobaczcie, do ręki. Jest spora, trzeba będzie ją dziabnąć na pół. I takich myślę, że jest więcej, takich większych. Niech szybciej sobie schnie. Zaraz jeszcze później przyniosę miernik do wilgotności. Zobaczymy, ile to drewno tam gdzieś spod spodu, takie nieobsypane śniegiem. To jest świeże drewno, także musi być mokre. Tutaj wczoraj jeden kawałek przerąbałem. No właśnie, czuć, że jest wilgotny. Czuć, że jest wilgotny. Myślę, że na pewno powyżej 30% będzie miał w porównaniu tutaj do tej sosny. Ta sosna już ładna, suchutka, leciutka. Także jest różnica. Jest różnica, no ale mamy czas aż do końca lata tego roku, także sosna spokojnie nam wyschnie. I nowy zakup wczorajszy, wczoraj już testowałem. Powiem Wam, że rewelacja. X25 jest rewelacja w porównaniu do tej mojej starej, do tego starego Fiskarsa. Długość jest taka sama, waga jest, myślę, że ta stara jest o kilogram lżejsza niż ta nowa. Czuć wyraźnie w ręku. Zobaczcie tutaj, jak wygląda ostrze w tej starej. Takie dosyć skromne, a w tej nowej. To ostrze jest takie samo jak X27, ta najwyższa, największa siekiera Fiskarsa. Wygląda identycznie, tylko że X27 ma jeszcze gdzieś o tyle dłuższą rączkę. Ta jest fajna, bo rączki są praktycznie takie same, długość jest taka sama, tylko tyle, że jest większe ostrze, a jak ja tutaj rąbię na tym pieńku, chcę coś przerąbać, to zobaczcie, no już podziabane. Tutaj tabelka stara, jak się wali, także Taka długość tutaj jest bardzo dobra. No tamta byłaby za długa dla mnie, tamta to raczej taka dla drwali. Dobra, ja idę sobie to rękawiczki ubieram. Będę to pomału tutaj śnieg z tego zwalał i władował do tego tutaj pomieszczenia. Niech sobie schnie. Pomieszczenie jest przewiewne. W lecie jest nasłonecznione praktycznie od rana do godziny 14. Także jest cieplutko. Wyschnie na pewno. Na razie 5 metrów. Zaraz będzie tutaj ten filmik, jak samochód wczoraj przewiózł. No i widzimy się później. Niestety deszcz się rozpadał i to dość mocno. Także trochę porobiłem. Dokładnie to tyle. Jeden rządek i pół rządka drugiego. Prawie każde muszę brać i przerąbywać drewienko na taki mniejszy kawałek, bo jednak są takie duże, są pocięte tam, no niewiele było mniejszych pociętych. Siekiera się sprawuje rewelacyjnie. Jeszcze tak, powiem Wam do tej siekierze. Kupiłem ją w Mrówce za 299 zł i do niej dostałem, jeszcze był w komplecie dołączony nożyk, też Fiskarsa S40 czy coś takiego. Taki w takiej obwolucie można sobie do spodni przypiąć. No dobra, to na razie tyle. Zaraz pójdę do domu, dogram film, bo muszę przeczekać ten deszcz, żeby dalej to rąbanie robić sobie. Powiem Wam, że rewelacja. Można się poruszać trochę. Jest około 2 stopnie ciepła, także mi jest gorąco. <laughs> Powiem, pójdę, dogram ten filmik, jak tutaj na wywrotce przywieźli to drewno i go wrzucę już na YouTube. Następnym razem dogram, jak już tutaj mam wszystko porąbane, ile to jest. Pomierzymy metrówką, ma być 5 metrów, także na pewno jest 5 metrów. Także to tyle na razie. No jedynie mam nagranie z monitoringu, jak to wyglądało. Już tutaj załączę play. Zaraz samochód będzie wjeżdżał. O, właśnie wjeżdża. Zobaczcie, jak to jest poukładane równiutko na aucie. I tutaj zaraz pan wysypie. O, może dam tutaj troszeczkę. Przyspieszymy. Niech to się wysypie. Ale widać, że bardzo ładnie jest równo poukładane. Jak się zsypywało, to tak samo równiutko. Dobra, tutaj dam teraz, nie wiem, która to godzina była, 12:21. O, no może tutaj będzie to następne, będzie wysypywał. Zaraz zobaczymy, przyspieszymy trochę. No tak, sypie się.
12:23. O, i tak to wyglądało. Tak to wyglądało. Zaraz tutaj spowodujemy to, żeby on już pojechał. Stąd. On będzie gdzieś tutaj. O, taka cała kupa drewna, tak jak widzieliście, no ale to wczoraj to pod plandeką było. Także tak to wygląda. Dzisiaj troszeczkę już tutaj to zebrałem i trochę tutaj z tej górki. No zobaczymy, ja to porąbię. Jak deszcz przestanie padać, pójdę to rąbać dalej i poukładam i weźmiemy metrówkę, zmierzymy, ile to tam było. To się przeliczy, <clears throat> ile to rzeczywiście metrów było, czy 5, ale ostatnio mi przywieźli i mierzyłem metróweczką, także było dokładnie tyle, ile powinno być. Także to tyle w tym filmie. A, to jeszcze zobaczcie, co mi przyszło, ale to na następny film. Chyba wiecie, co to jest. To na następny film, to musi poczekać jeszcze nawet nie otwierałem tego od wczoraj. Poczeka sobie, muszę to sobie otworzyć, zobaczyć, jak to zamontować i zrobimy film o tym. Także to tyle na razie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeszcze dogram kawałeczek o tym właśnie drewnie. To jest sosna świerk. Kupiłem to w sumie po 260 zł za metr, czyli pani chciała 250 zł plus 50 do wózka za 5 metrów, czyli wyszło 260 zł za metr mokrego drewna iglastego, tylko tyle, że pocięte, połupane. No co mi to naprawdę dużo daje, bo ja nie miałbym kiedy się tym zająć. Zobaczcie, tak to wygląda w tej chwili. Deszcz pada, śnieg już dużo, dużo stopniał od wczoraj. Także, no to tyle już. No, pozdrawiam. Do zobaczenia.